Witam wszystkich, to będzie szybciutki vlog, gdzie powiem kilka słów na temat tego, jak to tam się wszystko dzieje, czyli konto F T M O Real na day trading, no i konto Free Trial jeden na day trading, jak się obecnie trzyma, i konto drugie swing tradingowe, też free trial do testów oczywiście, żeby sprawdzić, czy swing tradingowo można by tam uhandlować w F T M O. Muszę pamiętać, żeby zamknąć na weekend pozycję. No dobra, no to tak, linki tam podeślę na dole, ale chciałbym, żebyście coś zobaczyli i teraz przeskoczymy sobie najlepiej na komputer, gdzie będzie reszta nagrania, żeby nie było jakiegoś tutaj obracania kamerą i szarpania i tak dalej. Także za chwilę się widzimy.
Dobra, no to lecimy. To będzie teraz szybko mówienie tego konta F T M O Real, jeśli chodzi o day trading. Y, tu było siedemdziesiąt pięć trade'ów, no było tam jedenaście tysięcy do wypłaty, to było przed wypłatą osiemnastego grudnia. No i tak, już tutaj sobie przygotowałem, mm, e, jak to się nazywa? No wycie-, narzędzie wycinania, żeby sobie tutaj można było gryzdać. A więc tak, tutaj to, to był jeden trade, gdzie się pomyliłem, ale nie pamiętam. Była jakaś informacja i po prostu była wtopa. No nie, nie oszukujmy się, nie miałem racji. Trzeba było ciąć zyski. Szkoda, że szkoda. I teraz tak, y, zmienię sobie kolor pióra na czerwony przykładowo. Y, ten cały okres mniej więcej można porównać do, no może bardziej ten, no, dotąd. Ten można okres porównać do osiemnastego grudnia, początek stycznia. Yy, I teraz dopiero jest okres właśnie, mamy dzisiaj dzień dwudziestego, więc wczoraj było rozliczenie, przysłali mi e-maila, że widzimy, że w tym miesiącu nie udało ci się zarobić, ale pokazałeś, że umiesz zarabiać na Forexie, więc liczymy na to, że w następnym miesiącu będziesz już mieć jakieś pieniądze na koncie i tak dalej, nie? No, taki tam pocieszny e-mail, że oni mają wiarę we mnie. No dobra, lecimy. Tak jak mówię, ten czerwony okres to y, koniec roku, gdzie tam tylko tradowałem, znaczy się dodawałem pozycje jakieś, żeby tylko Żeby tylko było, że coś tam się kręci, że konto żyje i nie, nie trzeba zamykać konta, bo nie ma minimum dziesięciu dni tradingowych zrobione. Yy, koniec końców tutaj właśnie chyba było plus pięćdziesiąt dolarów w tym momencie. To było przed N F P pierwszego, pierwszego piątka miesiąca. To było, drodzy Państwo, ósmego stycznia zdaje się to była data. To miałem pięćdziesiąt dolarów na plusie w tamtym momencie i tutaj się niestety pomyliłem na kolejnych N F P czy coś takiego. Źle to zinterpretowałem i obecnie jest jak jest. Wczoraj był jeden N E F S e, odnośnie ropy, który też okazało się, że jednak nie jechał w moim kierunku, a przytrzymywałem go za długo i wyszedł mi prawie na całym stop lossie. No to tyle mniej więcej, jeśli chodzi o to moje konto realne F T M O pod day trading. E, tutaj macie jakieś statystyki sobie pooglądać, e, jak to tam szło. Mówię, no początek roku tragedia. Jeśli chodzi o początek roku, no to tragedia była. Jest jak jest, y, pod day trading nie widzę po prostu jakichś y, ciekawych takich newsów, które by tam mi dały od razu zarobić i kierunki, jed-, kierunek taki jednokierunkowy, albo do góry, albo w dół lecimy, bo jakiś tam news się pojawi, na, to wtedy bym zahandlował, ale no ostatnio ciężko jest z tym i zaczynam myśleć o tym, żeby jednak może następne drobne konto dziesięć tysięcy U S D zrobić na F T M O, ale pod swing trading. I tutaj mm, dzisiaj zdaje się zacząłem, ja, dzisiaj było pierwsze zamknięcie pozycji. Na plusie, jeśli chodzi o swing trading, yy, tutaj nie ma pokazane, bo musiałbym się zalogować, ale to był chyba C A D, J P Y czy coś takiego. W każdym bądź razie przymknięte na zysku, bo dzisiaj będzie Bank Kanady, więc pomyślałem, że lepiej zamknąć tego swinga przed tym wydarzeniem, niż jak już by tam się pojawiło jednak jakieś mm, straty i cena by zawróciła, więc na razie testuję sobie swing trading na koncie demo. Macie napisane, że kończy się, zdaje się, pierwszego lutego, dziewiętnastego zacząłem na tym swing trading demko spróbować i ustawiam tam pozycję po jeden procent, a nie po pół procenta, jak mówiłem w filmiku. Dlaczego tak? No bo to demko będzie trwało dwa tygodnie, a nie miesiąc, więc chcę zobaczyć, ile da się w dwa tygodnie tak troszkę bardziej niebezpiecznie uhandlować na tym koncie Niżeli bezpiecznie i stwierdziłem, że będę jeden procent wpalał. A jeśli chodzi o konto day tradingowe, y, z tym podejściem, że tutaj wybieram najbardziej, najsilniejszą jedną walutę i drugą w kolejności najsilniejszą kontra jedną najsłabszą walutę i drugą najsłabszą walutę, no to wyniki, jak widać, są jakie są. I sugeruję się, tak jak mówiłem, na tym, że ta strona Currency Strength Chart mi tutaj pokazuje dwie najsilniejsze i dwie najsłabsze, więc sobie tam dodaję przykładowo Aussie i euro, euro Aussie i tam sprzedawać próbuję, znaczy się kupować euro Aussie, czy jakoś tak technicznie. Bo mi strategia mówi, że mam tak robić, no jak widzę właśnie A U D C H F. To nie był najlepszy pomysł i jeszcze euro A U D był na sell, a powinno być na kupno, jest. Jeśli się nie mylę. Mm, euro jest tutaj, euro jest czerwone, no powinno być właśnie na kupno, a jest na sell. No jestem troszkę zakręcony. No technicznie, no, no nie, nie wychodzi to mi tam w ogóle, jeśli chodzi o te właśnie używanie tego, że tutaj wchodzę według tego, co mi tutaj napisał jakiś, jakaś strona, że dzisiaj jest silne euro, czy Aussie, czy, czy jaki. Ja tutaj próbuję to łączyć i tak jak widzicie po wykresie, no po właśnie po tym account metrics, no nie wychodzi to ni czorta i pogłębiają się tylko straty. Czasami oczywiście zdarzą się jakieś tam drobne zyski, ale zostało się sześć dni roboczych i będę tych sześć dni roboczych tam dziubał te w ten sposób, żeby wam pokazać, że według mnie to nie działa. No i nie wiem, będziecie mieli tam, później będzie filmik na ten temat, dokładnie będę zalogowany i będziecie mogli przejrzeć tam te transakcje, czy tak było, czy to jest prawda i, i jak to tam wyszło. No i to w sumie chyba tyle na chwilę obecną, taki szybciutki update, jak tutaj się te konta Swing, free trial i, i konto day trading free trial pod ten Currency Strength Indicator. A jeśli chodzi o swing trading, tamto free trial, no to według analizy fundamentalnej w połączeniu z analizą mm, techniczną, czyli tak jakbym ja tam, powiedzmy, jak ja handluję, o, że robię te filmy właśnie tam swing trading i właśnie mówię, że tam na przykład euro A U D w dół czy coś według mnie.
No jeśli mam sygnał techniczny, to wtedy właśnie wchodzę w taką transakcję i staram się tam według strategii jakoś to przymykać lub kiedy zauważam, że mogą być jakieś ważne dane lub coś, wtedy zamykam transakcję na plusie lub na minusie. Albo kiedy strategia mi mówi, że powinienem zamknąć na plusie lub na minusie. No i to chyba wszystko na ten temat. Tutaj mówię, na razie początek roku nie będzie wypłaty. Z osiemnastego grudnia do osiemnastego stycznia no po prostu nie pojawiły się, czy raczej były. Były jakieś tam informacje, ale mówię, miałem plus pięćdziesiąt, mogłem mieć, a nie przygotowałem się do N F P i, i był zjazd. I był zjazd, brzydki zjazd. I obecnie tamto konto mam chyba na, zresztą macie napisane, siedemset siedemdziesiąt sześć dolarów. Maksymalnie mogę jeszcze stracić na tamtym koncie i, i zdaje się, że mam, o właśnie, dwieście dwadzieścia trzy, dwieście dwadzieścia cztery dolary, można powiedzieć, na minusie na tym koncie demo, demo. Na tym koncie Real, e, F T M O. Linki tam oczywiście podeślę w opisie filmu, żebyście sobie mogli poglądać, jeśli ktoś jest ciekawy. E, no i to chyba wszystko, jeśli chodzi o ten filmik. Dzięki za uwagę, no i do następnego filmu. Narka.